Powitać serdecznie. Ja załadowany. W przytocznej ładowałem. Na szczęście jakoś to wszystko się udało ogarnąć. No to wsiadamy, odpalamy, odjeżdżamy i czekamy na kolesia, który mnie zaplombuje. Spoko, spoko, spoko. Jak jest nieprzyjemnie, ja pierdzielę. Zamknięcie samych wrót, powiedzmy, ile tutaj tonów? Nie będę się chwalić. A za lekko, za lekko. Wiecie, no zamknąć to zamknąć, ale jeszcze muszę jakieś tego, cieplejsze te rękawiczki pozakładać. Bo powiem wam szczerze, że jest na razie minus 9. A ja tutaj się poczułem, jakbym przyjechał do Syberii. Kurde, przecież w Niemczech. No nie? W Hamburgu minus 1. A przyjechałem w nocy, to było, kurde, nad ranem w sensie, to było minus 13. I teraz czuć, że to jest takie mroźne, kurde, powietrze, że szok. Szok w trampkach, proszę państwa. No nic, no nic, no udało się. Dosyć szybko i sprawnie. I ten, jedziemy się zatankować. No, zatankować sobie autko. I ten, i zaczynamy. O, pokażę wam, widzicie, 3,2 bara, tak jak wcześniej w tamtym filmiku mówiłem. Spadnie do 2,8 i trzyma, no nie? Cały tydzień na razie póki co ciśnienie oleju nie zawodzi, więc no kurde, to raczej nie pompa, no nie? To nie pompa paliwowa, <laughs> jakby to w killerach powiedzieć. W killerze, no. Więc dobra. Dobra, no. Zapięcie, przełożenie tej właśnie linki celnej. Nie dość, że ona jest twarda, zimna. Kurde, ciężko jej się przetyka. To jest twarde jak u młodego, no. No. Nie będę dokończyć. No. Uff, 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 uff. Kurde, nie ustawiałem sobie tutaj nawigacji, ale niby 440 km mam do Erfurtu. Stamtąd będę coś zabierać, ale tylko że pauzę będę miał długą. Już coś sobie znalazłem. Długą do Frankfurtu. Nad Menem.
Więc na razie póki co coś się kręci. Kręci, kręci, ale za czym to się wykręci, no nie? O. Kurde, no leku mi brakło. Dzisiaj ostatni wziąłem, taki ten. Dobrze, do mojej lekarki zadzwoniłem i kurde poprosiłem. No to jest przez LEDy w ciężarówce. I właśnie pytałem się na grupie mojej fanowej, instagramowej, czy ktoś jest ze Świebodzina. No, to akurat mi kolega może pomoże. Do 20 jest niby otwarta, no to za godzinę 18 może, kurde, w sumie to jest w mieście, to może zapytam się, czy by podjechał. To by się pogadało, nie wiem, fajkę spaliło, czy cokolwiek. Wziął lek i pojechał dalej. No. On powiedziała, pytałem się lekarki, czy coś będzie, jak nie będę, jak przestanę brać. No lepiej, żeby pan nie przestawał brać. Ja mówię, kuźwa. O, kuźwa. Trzeba mieć, kurde, jakby to powiedzieć, pełną głowę, no nie? No. Dobra, lecimy, lecimy. Proszę Państwa, muszę Wam coś pokazać, bo ogólnie tutaj granica świeckowa się trochę zmieniła. Kiedyś to było, że z jednego w ten pas się wjeżdżało, teraz zmienili tak, że tu tylko osobówki jadą, a tędy ciężarówki. Tylko właśnie nie wiem, dlaczego tutaj, no ciężarówki oczywiście, powiedzmy, nie są aż tak zatrzymywane jak osobówki, no nie? I czemu tutaj jest? No tak, no tutaj no oczywiście dyszka, dyszka, no ale już przed granicą i tak jest korek od zjazdu, od tej przemysłówki, no nie? No tutaj to powinno iść w miarę, powiedzmy, rozsądnie i przyjemnie, co nie? O. Powiedzmy, są zakazy wyprzedzania, więc ciężarówki jadą sobie tutaj tym tempem, no nie? A osobówek, kurde, powiem wam szczerze, brak. No jest zakaz oczywiście na tą stronę, dla osobówek, dla ciężarówek, bo tamtędy tylko mogą osobówki. A właśnie nie wiem, busiki i autobusy. Ale czemu tu jest tak? Powinno to iść płynnie, co nie? Już tutaj mijamy. Oczywiście nie powinno już być tego. O, proszę. Proszę sobie, mają tutaj taki kibelek, no. Zmienili tutaj wszystko, no ale Gdzieś tam słyszałem, wyczytałem, znaczy może bardziej słyszałem, no kurde, ale mają tutaj miejsce kontrolne, punkt kontrolny, no zaczepisty, malutki, że 2 lata i powinni się zwinąć, no nie, z granicy, bo i ponieważ jakby to można byłoby powiedzieć, że jakoś tam prawo te unijne właśnie tak powinno działać, no nie? Że co najwyżej to mogą 2 lata utrzymywać takie właśnie granice i powinno być już to puste, a widać, że po prostu chyba to zmienili, tak jak u nas czasami niektórzy ustawodawcy, znaczy ustawy są tak pisane, że można je obejść, no nie? No. Ale tutaj już powiedzmy osobówek nie ma, tu jest tylko ciąg ciężarowych. I czemu tak? Czemu, proszę Państwa, tak to się dzieje? Nie wiem. Aczkolwiek też jestem ciekaw, jak to w pełnym transporcie, bo dzisiaj jest, powiedzmy, no co jest? Po Trzech Króli, no nie? I jeszcze, powiedzmy, może nie wszyscy poładowali to, co mieli załadować. Tak, idziemy. Idziemy. Nie załadowali. Jeszcze cały transport jeszcze nie ruszył, poświąteczny. Więc jestem ciekaw, jak to będzie właśnie niedziela, poniedziałek, czy to już wszyscy, powiedzmy, poładowani są i będą właśnie wyruszać za granicę, no nie? No. Tak, wiem, słabo widać, ale trudno, trudno, trudno. A więc jest trochę zmiana graniczna. Czy na plus? No powinno być na plus, ale czy tak będzie, że trochę ograniczą ograniczą te korki, zatory? Czas pokaże, czas pokaże. A na razie póki co co? A jeszcze 350 km, 4,35. Więc mam jeszcze tylko 45 minut chyba wolnego. No, żeby dojechać, bo na pierwszą 45. A nie, pierwsza 30 powiedzmy. O, pierwsza 30, dobra, no to jest godzina. Się zrobiła. Więc już 15 mam oczywiście przy tankowaniu, jakby nie inaczej. No. Więc dobra, no na razie lecimy, lecimy w stronę rozładunku. Tu widać. <clears throat> Mało zawinięta. 9, nie wiem ile. Dopiero co dziewiątka się skończyła. <clears throat> No. Erfurt rozładowany. Zaraz ładujemy kolejny Erfurt. Tam jest delivery, czyli dla tych busów rozwożą towary. A tutaj jest właśnie ten Mój cel. Pod załadunek. Kurde, kiedy ty będziesz czysty, panie? Kurde. <laughs> No niestety tutaj w tym miejscu nie ma za bardzo gdzie parkować. <clears throat> Krzyczy aplikacja, że niedozwolony parking to i tamto. Boż. Niby tam gdzieś po drugiej stronie jest CPN, ale o tej, której ja już kończyłem, to na pewno było już zajęte. A tam może z 4 ciężarówki się zmieszczą. No. Więc brudasek jest. Szkoda, że go nie udało się umyć wcześniej. No ale jak to się mówi, trudno się mówi, tak? <laughs> No. Ktoś sobie tu jakiś spacerek robił w zimę. Kurde, no zima. Zima jest dobra, bo pokazuje wszystko. Ale tutaj sobie ktoś zrobił spacerek w nocy. Zatoczył kółeczko i se poszedł. Se poszedł. Tam dalej. A. Mniejsza z tym. Mniejsza z tym. No, więc tak to, proszę Państwa, wygląda. Że można zobaczyć, czy ktoś był, czy nie był, no nie? <laughs> Zaraz ruszamy. Niby na początku miało być tak, że o 23 miałem startować trasę. No ale trzepiemy butem. O 23 miałem zaczynać pracę, ale anulowali. I co? Na szczęście się znalazło coś innego. Podobnego, jak nie to samo. Tylko o godzinie 11. No więc zaraz będziemy zaczynać, bo jest 10:36, pauzy 9:17. Więc elegancko. <clears throat> Oj, przepraszam, śniadanko. Śniadanko, kawka. No. Uuu, trafisz? Panie. Nie. Dobrze idziesz. Idź, idź, kuźwa, idź, idź. No widzę, że jakiś taki wystraszony byłeś strasznie. Pod względem, że wsiadłeś na ciężarówkę. Raczej za kierownicą jakby. Nie wiem, nie wiem.
Nie mam pojęcia. No to podwójna, to co widziałem. No. A ktoś właśnie pisał w komentarzach, dlaczego raz mnie słychać, raz mnie nie słychać. Właśnie nie wiem, jak iPhone ma to do tego, że jest na przybliżeniu, to jakby łapał, nie wiem, dalsze ten, a jak jest, o, jak jest na tym, na szerokątnym, to inaczej łapie, kurde, dźwięk. No i niestety, no czasami tak bywa, proszę Państwa, że no, bądź kolego, który pisałeś ten komentarz, tylko odpowiadam, że niestety jakoś tak iPhone działa, że jak już wchodzisz w te szerokokątne, to i inna jakość, powiedzmy, zbierania <clears throat> dźwięku, a inna z przybliżenia, więc nie wiem, akurat ma taką zależność, tutaj od kamer, od trzech, jak to kurde, trzy, są trzy obiektywy, w zależności na który obiektyw się włączy, tak się załącza jakość pewnie mikrofonu. Nie wiem, już to kiedyś zauważyłem, nie mówiłem o tym, ale zauważyłem jakiś właśnie komentarz w tym celu, że raz cię słychać, raz mnie nie słychać. No. Więc tak to też wygląda, też zależy od otoczenia. Też to zauważyłem, że od otoczenia, <clears throat> które panuje. Niby decybele i to wszystko jest to samo ustawione. Nie zwiększam, nie zmniejszam, cały czas jest ten samo. Raz może ciszej faktycznie mówię, raz może głośniej mówię. No ale wiecie, nie można mieć wszystkiego idealnego. Każdy by chciał, wiem. To nie jest idealne kręcenie filmów. O. Nie mam takiego sprzętu, żeby to było wszystko idealne. No nie, jakbym może miał mikrofon Rode, gdzie to jest taki, no, fajna rzecz, no to może by było dobrze. To cały czas bym miał założony i byłoby elegancko, tak? <clears throat> Zawsze ta sama jakość, powiedzmy, dźwięku by była. No ale nie wiem, ile to kosztuje. Te moje mikrofoniki to, wiecie, nie AliExpress, Temu. <laughs> Wszystko z Temu. Więc tak to właśnie, proszę Państwa, jest. O, i zaraz już mam jest. I no już jakość pewnie dźwięku. No, ale za to chociaż można przybliżyć. Fajnie to wygląda może. O, ale dobra. Mniejsza o tym, bo tutaj nie ma sfery transportu. Tylko pierdzielenie o Chopinie. <laughs> No. Dobra, którą mamy? 10:40. Dobra, zaczynamy tutaj tą nierówną walkę. 9:21, to i tak mi to nic nie da. Rozpocznij. D. Dobra. Praca 411 tysięcy.
O, już tyle przejechane. Tylko żeby jeszcze <laughs> wytrzymał prawie 2 lata i będzie dobrze, będzie dobrze. Za miesiąc jest wykup białego. Trochę mi nie jestem pocieszony, nie wiem, jak ja to zrobię, że mam taki strasznie duży wykup, ale no dla zainteresowanych biały będzie wykupowany i będzie od razu sprzedawany. Co dalej? No zostajemy sami. Na placu boju. Chyba że coś się zmieni, ale to raczej wątpię. A więc no niestety, no jest ten właśnie krach, krach u mnie, no i Dawid jest naprawdę w porządku kierowca. Kierowca, kolega, przyjaciel, wszystko w jednym powiedzmy. Ale nie powinno być tak, bo to jak jest pracodawca, to powinien być pracownik i tyle, tak, no ale no jeździ, no bo jeździmy po to spedem. Ale no niestety są takie stawki, jakie są, a pan mój szanowny Dawid, no niestety nie chce iść na Amazona, nie chce w ogóle iść, a poza tym no to też już ma 660 tysięcy przejechane, ten pierwszy. No, bo trzeba byłoby jeszcze na pewno w turbo zainwestować, trzeba byłoby zainwestować w sprzęgło, popatrzeć w rolki wszystkie, uszczelniacze, więc to nie dla mnie, że takie już większe koszta i ten, więc wykupię go i sprzedam i tyle, no nie, no. A mówię, a tam tylko ten Dawid robi obrót. Zarabia, oczywiście zarabia, no ale to taki, wiecie, to jest taki sztuczny obrót. Sztuczny zarobek, że tak można byłoby powiedzieć. <clears throat> No, niektórzy powiedzą, no co ty kurde, pojebało cię i to i tamto, jak zarabia, to zostawić. Leasing się spłacił. Ile tam mam? Ile? 4000 netto chyba? <clears throat> Coś takiego? No, to zawsze 4000 jest w kieszeni, tak? No ale kurde, no mówię. Raczej tak nie będę w ten sposób robić, żeby go zostawić. Tylko sprzedam i podbudujemy się razem znowu. Pomyślimy. Pomyślimy, co tutaj w tym temacie to będzie, no nie? Proszę Państwa, no. Ja dam busiki na podzaładunek paczek. No, tu jest przemiał taki, no, dosyć duży. No, duży to taki magazyn delivery, że tak powiedzmy. Tam sporo aut wiedzie, żeby załadować. No. Więc dobra, lecimy na ten, załadować i na Frankfurt będziemy pędzić. I tyle, i tyle, i tyle w temacie, proszę Państwa. Dobra, lecę, lecę.
No i co, proszę Państwa? <laughs> Anulacja. No. To właśnie mamy tam CPN. No to tutaj mówię. Raz, dwa, trzy. Tam koło RP Transa może by było czwarte miejsce, no nie? No, więc szukania ciąg dalszy, proszę Państwa. Wiecie? O, sztorno. Ale niczym się nie przejmuję. Jest jak jest, stało się jak się stało. Czekamy. Pogramy sobie. Popatrzymy. Znajdziemy coś. Więc na razie tylko czekanie. Aż mi anulują też z systemu. I będzie dobrze, będzie dobrze. Będzie pan zadowolony. Będzie pan zadowolony. Miejmy taką nadzieję. <laughs> No, no. No to szukamy. Proszę Państwa, udało się coś załadować. Jakby nie patrząc, jedzie się z brudnymi szybami, tak wiem, ale ja widzę. Może wy macie gorzej to widzicie, ale ja to widzę wszystko, proszę Państwa, no. Jedziemy, jedziemy pod Frankfurt. 273 km. Na którą? Ja nie mogę. 19:40, na 19:40 na miejscu, a jest chyba na 22. Czy nawet na 23. Boże, kuźwa. Nawet nie wiem, kurde, musiałbym zerknąć dokładnie. Ale <laughs> trochę czekania tutaj jest. Nie powiem, nie powiem, nie powiem. 16 załadowani, więc elegancko. Na 15 15 było. Więc jakoś się, kurczę, powiem wam szczerze, udało. No, zachodzik jest. Jest. Ładny. Może być. Dobra, teraz na tym pojedziemy sobie. No. Ale to i tak będzie tylko tyle kilometrów i koniec. I pauza. Mało kilometrów, mało, mało. A najlepsze jest to, że to jest drugi ładunek. Oczywiście było pytane, żeby anulowali tamten. No nie anulują, nie jest anulowany. <laughs> I najlepsze jest to, że dostałem maila, że no to proszę ładować, bo powiedzmy jest ten ładunek. Kurde, ja w biurze u tych powiedzmy truck laundry. Laundry, kurde, to jest bardziej laundry, to jest pralnia, no nie? Chyba. Czy pralnia. Poczekalnia, kierowców poczekalnia. I do biura idę, puk, puk. Znaczy stanąłem przy okienku, pani przyszła, wzięła kogoś innego i kurde, się na mnie nie spojrzała, tak jakbym był, kurde, duchem, no nie.
Kurde, wyglądam, pukam, kurde, no i w końcu wyszła babka. Ja mówię, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> No Polka. No i mówię, pani, kochana, mam tutaj taki załadunek. Support mówi, żeby kurde ładować ten ładunek. A jest kurde od was mam cancel, a oni nie chcą skancelować. Mam inny ładunek, ładuję inny ładunek i co teraz? Niech pan się nie przejmuje, wszystko będzie anulowane. Ja mówię, no to czemu kurde mi piszą, żeby ten... No to niby tam spojrzała na swój tam ten, powiedziała, że nie jest gotowy taki czy siak ten ładunek, więc on i tak będzie anulowany, i tak będzie anulowany. No kurde, weź tu bądź mądry i pisz wiersze. Co, dlaczego i po co, nie wiem. Dobra, no takie 8-7 może być. No, więc ciekawie, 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 co nie, proszę państwa? Ach, proszę ciebie. No, więc ciekawie. No nic, no na razie jedziemy. Mam nadzieję, że sprawa w toku się wyjaśni jak najbardziej. Jak to będzie? Nie wiem, zobaczymy, lecz się domyślam. No, więc dobra, lecimy na ten Frankfurt. Na godzinę tego. No tak, no to ja będę miał... W sumie coś liczyłem, to będę miał 13 godzin pracy. To nie, to może na 12, do 12 mam, kurde, rozładunek. Kurde, no to i tak są 4 godziny, 4,5 godziny wolnego. Ale mam nadzieję, że tam szybciej mnie rozładują. Szybciej mnie rozładują niż to jest wymagane, bo to nie jest Amazon, tylko magazyn jakiś tam. Więc dobra, dobra. Lecimy, lecimy.